Czy Rangers of Shadow Deep to najlepsze połączenie figurkowej gry bitewnej oraz gry fabularnej? Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam. Zapraszam. Wiecie, jak się lubi R P G, jak się lubi bitewniaki, jak się lubi figurki, to chyba naturalnym jest to, że kiedyś chce się sprawdzić, czy owe rzeczy da się w ogóle połączyć. Na rynku jest przynajmniej kilka gier, które umożliwiają rozgrywki mocno fabularyzowane, z silnym R P G-owym vibe'em, kooperacyjne lub nawet solo. Tak na szybko do głowy przychodzą mi chociażby e, Sellsword and Spellslingers czy Five Leagues from the Borderlands. Ale ja zwróciłem uwagę na Rangers of Shadow Deep. Dlaczego? Let's find out. Prawda jest taka, że to przez figurki. Linie figurek, które skierowały mnie na gry, które okazały się mieć tego samego autora. Joseph McCullough, bo o nim mowa, to gość, który jak tylko zacząłem się figurkami interesować, pojawiał się w wielu miejscach. Gdyż jest to człowiek, który w ciągu paru lat wydał sześć gier, które są, no powiedzmy większość z nich naprawdę dość popularne. Oczywiście mówimy tutaj o tak jakby drugim obiegu popularności. To nie jest fame Warhammera czterdzieści, Lotra czy Sagi. Te gry to najbardziej chyba znany Frostgrave, taka gra bitewna, w której gracze prowadzą drużyny pod wodzą magów eksplorujących zamarznięte miasto, zniszczone przed wiekami jakąś magiczną katastrofą. Walczą oni ze sobą oraz potworami, które je zasiedlają. Stargrave to hard S F będący lustrzanym odbiciem Frostgrave'a, no tylko w kosmosie z obcymi rasami, statkami, et cetera. Trzeci z rodziny Frostgrave'owatych tytułów to jest spin-off owego, który nazywa się Ghost Archipelago i jest to gra w świecie Frostgrave'a, ale na tropikalnych wyspach, z piratami, dżunglami i potworami, które tam występują. Poza tym jest on też autorem nieskirmiszowej gry bitewnej Oathmark, gdzie walczymy dużymi oddziałami zamiast małymi drużynami, a także Silver Bayonet, które to dzieło łączy czasy napoleońskie, taki black powder z horrorem, wampiry, wilkołaki, strzygi, et cetera. No i ostatnią grą, choć nie ostatnią sensu stricto, jest właśnie Rangers of Shadow Deep. Jeszcze tylko dodam coś o tych figurkach, żeby wyjaśnić. Na początku mojej przygody interesowały mnie wyłącznie figurki fantasy.
A North Star Military Figures produkował i produkuje zresztą ludziki zarówno do Frostgrave'a, e, Ghost Archipelago, Outmarka, jak i do Rangersów. I są to naprawdę figurki świetne. Do tego w pełni kompatybilne między sobą, a ich oferta jest no po prostu olbrzymia, bardzo szeroka. Potwory, elfy, krasnoludy, ludzie, no full i to w wielu, wielu opcjach. Do tego, co chyba było czynnikiem głównym, takim wiodącym, te figurki mają taki nieco oldschoolowy, ale bardzo tolkienowski sznyt. Rangersi to żywcem wyjęci z Eriadoru Strażnicy Północy. Elfy i krasnoludy też bardzo klasyczne. Gobliny i orki, no cudo po prostu. No i tak właśnie od mojego zachwytu tymi liniami miniaturek, z których naprawdę do Śródziemia można złożyć niemal wszystko, niemal, bo chyba tylko niziołków nie mają. Od nich przeszedłem do zaznajomienia się z grami, do których tworzone są te figurki, a od gier do twórcy i w końcu do jego, jednego z jego dzieł, czyli właśnie do Rangers of Shadow Deep. I tak to właśnie było, Wysoki Sądzie. Wracamy. Strażnicy Cieniogłębi to była druga lub trzecia gra tego autora. Na pewno była po Frostgrave'ie i napisał on ją mając doświadczenia po tamtej właśnie i mocne postanowienie, aby połączyć er pe gie i bitewnego skirmisza. Czyli nie jest to gra, gdzie to R P G dokłada się trochę jakby na siłę, tylko taka, która to R P G miała w sobie od początku mieć. Ale po kolei o co w niej chodzi. Wcielamy się w strażnika, rangera, elitarnego wojownika albo maga, zwiadowcę, kogokolwiek, bo rangersi to nie są tylko Aragorny, strażnicy północy. Nie. Możesz być wojownikiem w zbroi płytowej, możesz być adeptem magii, jakimś łotrzykiem i tak dalej, i tak dalej. Jesteś natomiast elitą królestwa, które stanęło na granicy, dosłownie, unicestwienia. Tajemnicze Shadow Deep, czyli magiczna, mroczna siła, która pod postacią czarnych, kłębiących się chmur, mgieł i potworów w niej ukrytych, powoli pełznie w stronę granic królestwa. Pożarła już niejedno z nich i jest to niespieszny, ale nieubłagany koniec. A twoim zadaniem jest zrobić wszystko, by ten koniec odwlec lub zatrzymać to, co wydaje się nieuchronne. Strażnik jest więc naszym głównym bohaterem. Tworzy się go na karcie postaci, a chociaż opisuje go co prawda tylko kilka bardzo typowo bitewniakowych atrybutów, czyli tam ruch, walka, strzelanie, wola, pancerz i życie chyba, ale posiada też elementy znane z er pe gów. Specjalne cechy, umiejętności, czary, zdobywa też punkty doświadczenia, awansuje i przede wszystkim na misję nie chodzi sam, tylko razem z drużyną.
Tak jak w klasycznym R P G-u. Jeżeli nasz, y, bohater gracza jest, nie wiem, zwiadowcą, to możemy dobrać sobie jakiegoś maga i wojownika, strzelca i złodzieja i tak dalej. I razem z nimi ruszamy na kolejne misje zlecone nam przez władcę Alador, czyli naszego królestwa. Zarówno swojego bohatera, jak i towarzyszy budujemy lub w przypadku tych drugich, e, wykupujemy czy tam wynajmujemy za określoną pulę punktów, które umożliwiają nam, e, kustomizację swojej postaci. W ten sposób tworzymy taką typową R P G-ową drużynę na dobrą sprawę. A co jak gramy z kimś, bo jest to gra zarówno solo, jak i kooperacyjna? No wtedy tak samo. Każdy z graczy tworzy sobie swojego własnego rangera, a potem kupuje towarzyszy, choć za mniejszą liczbę punktów, żeby nie zrobiło się na stole mrowie figurek. Każdy z rangerów wyrusza więc z własną grupą przybocznych i w tym aspekcie kojarzy mi się to dość mocno z O S R-ami, gdzie mamy swoją drużynę, drużynę swoich bohaterów graczy, ale każdy z nich może mieć jeszcze przybocznych, o których sam dba i których prowadzi. Wszystkie zasady, jak to czynimy, oczywiście opisuje podręcznik. Co jest fajne, to w tej grze nie ma ras, a towarzysze, których wynajmujemy, to tylko archetypy, na przykład Rogue, Archer czy Barbarian. Barbarian, Barbarian, barbarzyńca. Zatem jeżeli chcę mieć, mm, elfa łucznika, krasnoluda z dwuręcznym toporem oraz, nie wiem, niziołka włamy hobbita, to biorę sobie takie trzy figurki i daję im archetypy łucznika, łotra i barbarzyńcy. Opowiadając wam o tej grze, cały czas, y, odwołuję się i obracam się w takim tolkienowskim klimacie i to nie jest bez przyczyny, ale o tym, y, konkretnie opowiem wam na sam koniec tego filmu. Sam podręcznik też napisany jest bardzo podobnie do podręczników R P G-owych. Mamy krótki wstęp i historię świata, rozdział o tworzeniu bohatera, mechanikę, zasady wynajmowania przybocznych, bestiariusz i przygody. Do tych ostatnich za sekundę wrócę. Nie będę opisywał tutaj oczywiście całej mechaniki gry, powiem tylko, że jej rdzeń to rzut K dwadzieścia, do którego dodaje się wartość na przykład umiejętności i im więcej, tym lepiej. Znamy to skądś, nie? W grze jest też magia, są czary, ale mm, bardzo różne, natomiast nieprzegięte, co sprawia, że można je też dość luźno interpretować i dopasowywać do swojej wizji świata. Zresztą celem tej gry, jak sam autor mówił we wywiadach, było to, żeby dać graczom maksymalnie wolną rękę. Chcesz, żeby twój ranger, nie wiem, przemierzał świat, który jest kopią mitycznej Japonii? Jasne. Nazwij go Jubei, daj mu miecz dwuręczny i podpisz go jako katana. Wybierz jakieś specjalne zdolności pozwalające zadać jedno druzgocące cięcie. Ubierz jedynie w lekką zbroję, a za kompanów daj trzech guardsmenów, których nazwiesz Bushi, oraz jednego Shugenja zdolnego rzucać czary i już. Dziękuję. Mamy legendę pięciu kręgów of Shadow Deep. W tę grę gra się wyłącznie na scenariuszach. W podręczniku jest ich sporo, a na Drive-Thru R P G jest ich jeszcze więcej. Całe kampanie wychodzą regularnie i tak na marginesie, ja nie wiem, jak Joseph to robi, ale do każdej swojej gry daje wsparcie. Do każdej pojawiają się dodatki, przygody, nowe edycje, a Northstar najczęściej dorzuca też nowe figurki, więc gra żyje. Widać to też po facebookowej grupie, która ma prawie dziesięć tysięcy członków. W Polsce też mamy grupę wspólną dla Frostgrave'a, Stargrave'a oraz Rangersów, ale co ciekawe, Joseph jest bardzo aktywny i na naszej grupie też jest. Choć nie pisze, co zrozumiałe, tam nic, jednak odpowiada bez problemu na pytania, kiedy trzeba. Widać, że ten człowiek żyje swoimi grami, kocha je, sam w nie gra, nie jest takim twórcą, który klepnie zasady, a potem wydawca niech się martwi o marketing i o to, żeby gra w ogóle żyła. Co do figurek, to tylko napomnę, że nie trzeba kupować tych od Northstara. Grać można każdymi, jakie mamy lub jakie nam się podobają. Nie wiem, stary Warhammer, D and D czy Władca Pierścieni z gazetek DeAgostini. Proszę bardzo. Scenariusze, bo już dwa razy zaczynałem. W zasadzie misje, bo one się potem dzielą na scenariusze. W podręczniku są trzy misje, każda po trzy scenariusze oraz um, Burning Light, cała kampania dla strażników od piątego do piętnastego levelu. Wszystkie natomiast skonstruowane są według podobnego schematu. Na wstępie mamy wyjaśnione, jakich potrzebujemy figurek wrogów. Na przykład w pierwszej misji z podręcznika będą to sześć zombie, trzy wielkie szczury, sześć wielkich pająków i trzy, trzech ocalałych wieśniaków. Rozrysowane mamy, jak wyglądać ma teren gry, gdzie rozkładamy tokeny, tokeny wskazówek, gdzie wrogów, gdzie naszych bohaterów, gdzie budynki drzewa i tak dalej, i tak dalej. A następnie przechodzimy do gry. Scenariusze są bardzo klimatyczne, choć różnorakie. Joseph ma doświadczenie z R P G-ami, więc wie, jak w R P G robić i jak zawrzeć tą fabularną magię w swoich produktach. Samo przygotowanie się do gry wydaje się, przynajmniej dla mnie, bardzo ciekawym doświadczeniem. To, że najpierw muszę sobie tego strażnika zrobić, łącznie z figurką, potem jego drużynę, następnie wrogów, budynki, jakieś drzewka. To całe przygotowanie to jest chyba część gry i dla mnie to też będzie motywujące i napędzające. A, o jednej rzeczy zapomniałem jeszcze.
Mm, Każdy scenariusz ma losowe eventy, które losujemy przy pomocy talii kart, takiej zwykłej talii kart. Każdy scenariusz mówi nam, jakie karty mają się znaleźć w niej, bo od tego, jaką w odpowiednim momencie wylosujemy, zależy, co się wydarzy. To jest element, nie tylko zresztą ten, który sprawia, że rozgrywając dany scenariusz po raz kolejny, gra może potoczyć się zupełnie inaczej. Ym, Co jeszcze mogę powiedzieć o Rangersach? Potwory. Tak jak w er pe gach mają swoje statystyki oczywiście. Za ich pokonanie dostajemy X P-ki. W podręczniku jest ten bestiariusz, tak jak już mówiłem, zawarty. W czasie misji możemy znajdować też różne przedmioty. Broń, zaklęcia, elementy ekwipunku i tak dalej, i tak dalej. Oraz wskazówki, które popychają na przykład fabułę do przodu. A za zdobyte doświadczenie awansujemy naszego bohatera na kolejne poziomy. Jeśli chcielibyście zainteresować się tym tytułem, to do tej pory były trzy wydania. Pierwsze na DriveThru R P G jako self-publishing autora oraz kolejne, których wydaniem zajął się Modipius. Tak, ten sam Modipius od Conana R P G chociażby. Wydania fizyczne były dwa. To, które ja posiadam, to wersja Deluxe w takiej skórzanej oprawie oraz wydanie standard z czerwoną okładką. To Deluxe już jest niedostępne, chyba że na rynku wtórnym, natomiast ma ono kilka małych błędów. W drugim scenariuszu ma bodajże pomyloną tabelę eventów i chyba czegoś brakuje na którejś z map. No więc nie jest to jakaś wielka przeszkoda, zresztą można sobie spokojnie ściągnąć erraty do tego. Wydanie standard jest już poprawione, a od Deluxe różni się tylko i wyłącznie okładką. Można je także nabyć w formacie P D F i tutaj polecam najnowsze z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeśli wydanie standard, bo jego nie posiadam, jest fizycznie także takie jak to moje, to muszę powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Tutaj w wersji Deluxe mamy ciemnozieloną, skóropodobną, tłoczoną okładkę. Naprawdę prezentuje się ona bardzo epicko. Papier jest gruby, o wyraźnej fakturze. Wnętrze, niezależnie od wydania, kolorowe. Tekst jest w dwóch kolumnach, dość dużą, wyraźną czcionką, a layout również jest bardzo czytelny. Podręcznik zdobią czarno-białe, trochę oldschoolowe i siermiężne, ale jakoś takie pasujące klimatem do tej gry rysunki. Wszystkie wykonane przez jedną osobę, więc są koherentne, zarówno między sobą, jak i, y, z ilustracjami w przygodach, które także ilustruje ten sam człowiek. Całość ma około sto trzydzieści stron, no i niezależnie od wersji wydana jest w twardej oprawie. Na DriveThru R P G w P D F-ie znajdziecie tylko tę wersję pierwszą, pierwotną oraz Deluxe. Ale u Modipiusa na stronie za piętnaście funtów możecie nabyć P D F-a w wersji standard, a w naszych sklepach kopia fizyczna tej gry to około dwieście złotych z groszami. Natomiast przygody do Rangersów na DriveThru R P G kupić chyba można wszystkie zarówno w P D F-ie, jak i w wersji druku na żądanie. A przygód tych jest no dużo.
Do tego cztery pierwsze zostały też zebrane w Adventure Compendium jeden, które można zakupić także w twardej oprawie. I na sam koniec, tak jak obiecałem jeszcze, o co chodzi z tym całym Śródziemiem i ciągłym odwoływaniem się do Tolkiena. No to jest proste. Ja chcę zagrać sobie w Rangers of Middle-earth, czyli stworzyć drużynę wyjętą ze Śródziemia, a wszelkie scenariusze fabularnie tak ubrać, aby stały się wydarzeniami z uniwersum Władcy Pierścieni, a właściwie dział-, dziejącymi się w uniwersum Władcy Pierścieni. Wydaje mi się, że nie ma lepszej gry do tego, aby w Śródziemiu zagrać solo w coś, co jest połączeniem R P G i skirmiszowej gry bitewnej. Na razie tworzę sobie teren do pierwszego scenariusza, mam już pomysł na mojego rangera i wiem, jak chcę, aby wyglądała moja drużyna. Jak szybko uda mi się zagrać, no to trudno powiedzieć, bo w międzyczasie robię też armię do innej gry figurkowej, tym razem typowo bitewnej, czyli do sagi Ery Wikingów. No ale coś się dzieje. A biorąc pod uwagę, że do Rangersów potrzebuję jakiś pięć sześć figurek plus przeciwników, a do sagi no to minimum ze trzydzieści, no to może się okazać, że Rangersi zagoszczą na moim stole dużo wcześniej. Co będzie, to się zobaczy. Ja już wiele moich projektów gdzieś zgubiłem, gdzieś ugrzęzło lub umarło śmiercią naturalną, więc nie będę nic obiecywał ani zapeszał. W każdym bądź razie macie jako ciekawostkę być może na moim kanale grę trochę inną od zazwyczaj prezentowanych. Dajcie znać, czy i jak wam się widzą gry bitewne, figurki i takie właśnie klimaty. Ym, czy może ktoś z was spotkał się już z grą Rangers of Shadow Deep, może grał, ma jakieś doświadczenia? A ja tymczasem się żegnam, samych udanych misji życzę i do zobaczenia na kanale.